Leif! Wio, wio, bo to kurwa ma. Wczoraj, nie?
E, prośba do trupów, mają leżeć, a nie klęczeć. Bo jak ktoś klęczy, to nie wiadomo, czy żyje, czy nie żyje, więc kto umarł, ten nie żyje. Jak to cytując klasykę polskiego kina. Tak więc jak ktoś dostał, to leży i nie wstaje. Chociaż czasem bywa, że leżenie bywa bardziej niebezpieczne od walki. Uwaga, gotowi? Czekamy, czekamy.
Tomek mi się zajebiście zawsze podoba. Taki mały skurczybyk, Leif, nie?
Jeżeli jesteśmy gotowi, to ruszajcie naprzód. Jeżeli mamy swoją ulubioną drużynę, to dopingujcie, nie, nie bójcie się.
Jurzyka wysłali na niego.
Salmonella!
Wio, wio, chłopaki.
Proszę Państwa, co za brawurowa akcja! Wielkie brawa dla Gormików! Rewelacja! Proszę.